Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo.com.
Cześć, tutaj Leszek ze Skuterowo.com. Dzisiaj w plenerze pogoda chwilowo nam służy, ale przed chwilą naprawdę mocno lało, a teraz aż muszę siedzieć w okularach, dlatego żeby nie marszczyć oczu w waszą stronę. Dzisiaj Skuterowo Social odcinek 11, uzbierało się ponad 240 pytań od ostatniego odcinka. Jestem zaskoczony tą ilością tak naprawdę waszej atencji względem tej serii. Staram się odpowiadać na te pytania, których tak naprawdę pojawia się najwięcej. Najwięcej zagadnień dotyczy karty motorowerowej, prawa jazdy AM i filmu, który nagrywałem ostatnio, jeżeli chodzi o naszą interwencję w kwestii przywrócenia uprawnień takich, które będą zdawane na motorowerach w szkole. Jarek, czy są jakieś kaski dla osób noszących okulary? Właśnie, a propos okularów, zarówno korekcyjnych, jak i przeciwsłonecznych, czy przeciwsłonecznych korekcyjnych, najbardziej polecam Wam kaski szczękowe. Szczękowy kask to jest taki, który otwiera się w całości, a będąc zamkniętym chroni naszą szczękę. Bo musicie też pamiętać o tym, że szczęka jest dosyć istotnym elementem, który należy chronić podczas ruchu drogowego. Kask otwarty oczywiście też spełnia swoją funkcję, ma homologację, jest dopuszczony do ruchu, jednakże obiektywnie jest kaskiem mniej bezpiecznym niż takim, który w całości chroni naszą głowę, szyję oraz szczękę. O tym warto pamiętać, ale jednocześnie nie chcę Was w jakiś mocny sposób zniechęcać do otwartych kasków i orzeszków. Jeżeli mają homologację, to są w porządku. Jeżeli nie mają tej homologacji, to musicie pamiętać, że to nie jest kask, tylko zabawka. Marek pyta, czy są postępy co do kategorii AM? Marek tutaj ma na myśli mój ostatni film, w którym to mówiłem, że właśnie wysyłaliśmy pismo do Ministerstwa Infrastruktury, jednakże po dziś dzień, a minęło już prawie 2 tygodnie, nikt nie reflektował się z odpowiedzią i nikt nie wyjaśnił nam tego, jak zaawansowane są prace, jeżeli chodzi o zmianę przepisów i tym samym sprawienie, żeby kategoria AM była zdawana nie w Wordzie, a w szkole, a szkolenie na właśnie to prawo jazdy na motorowery odbywało się nie w OSK, czyli Ośrodkach Szkolenia Kierowców, a również w szkole w ramach regularnych zajęć z uczniami na lekcji. Amadeo, o co chodzi z tym odklejającym się logo Skuterowo.com? Nadchodzą zmiany, ale nie będą to zmiany merytoryczne. Na razie na ten temat nie chcę wam więcej nic mówić. Uzbrójcie się jeszcze w odrobinę cierpliwości, będzie ciekawie, ale podkreślam, zmiany będą, ale nie będą się odnosiły co do merytoryki. Marcel, mam pytanie, czy można jeździć skuterem 50 cm3?
Mając 18 lat, czy trzeba zdać prawo jazdy kategorii AM? Proszę o odpowiedź. Wszystko zależy od tego, kiedy skończyłeś 18 lat. Jeżeli skończyłeś 18 lat przed 19 stycznia 2013, to możesz prowadzić taki motorower bez żadnych dodatkowych uprawnień. Kuba, mam 13 lat i posiadam dowód osobisty. Czy mogę już poruszać się motorowerami do 50 cm3, czy muszę czekać na wyrobienie karty motorowerowej? Kuba, kilka różnych kwestii. Dowód osobisty, jazda na dowód osobisty to nie znaczy, że nie chodzi tutaj o sam plastik, tylko chodzi o fakt ukończenia pełnoletności. Druga kwestia. 18 lat ukończone, tak jak w przypadku Marcela, musi być przed określoną datą, czyli przed 19 stycznia 2013 roku. Jeżeli nie miałeś ani 18 lat, ani wyrobionej karty motorowerowej przed tym czasem, musisz posiadać prawo jazdy AM. Witam, mam pytanie odnośnie ustawy o motocyklach 125, a raczej o konsekwencjach jazdy takim motocyklem, jeżeli mamy prawo jazdy kategorii B mniej niż 3 lata. Czy można dostać mandat i jak wysoki? Jest to po prostu jazda bez uprawnień, jakichkolwiek, bez kategorii tak naprawdę, czyli mandat 300 zł, jeżeli posiadasz kategorię B. Niemniej jednak tysiące razy już poruszona kwestia na skuterowo.com, zachęcam do jej odszukania. To rodzi tego typu problemy, jak na przykład regresy ubezpieczeniowe w razie wypadku. Żadne ubezpieczenie, żadne odszkodowanie nie będzie wypłacane z kieszeni ubezpieczyciela, tylko właśnie z twojej. Moim zdaniem obiektywnie, subiektywnie <laughs> nie warto. Nie warto w taki sposób podróżować 125. Trochę pokory bym doradzał i cierpliwości poczekać, aż skończysz te 3 lata albo zrobić sobie kategorię A1, A2. Filip, witam. Chciałem zapytać, jak się ma sprawa z jazdą bez prawa jazdy AM, a będzie się posiadało na przykład papiery, ubezpieczenie, dowód rejestracyjny i wszystko zarejestrowane na tatę. Dodam, że mam 14 lat i już mam kupiony jednoślad Junak 901 Sport, a i jeszcze jeśli bym do tego posiadał kartę rowerową. Absolutnie, absolutnie wszystko jest nie tak w tym przypadku. Jeżeli nie posiadasz uprawnień, to ani fakt posiadania ubezpieczenia, ani papierów na motorower, ani kartę rowerową, ani karty rowerowej nie zmienia faktu, że jeździsz bez uprawnień. Jazda bez uprawnień, tak jak mówiłem przed chwilą, to jest dosyć spora nieodpowiedzialność i narażanie się nie tylko właśnie na mandat, na holowanie pojazdu, ale również na odpowiedzialność karną czy finansową względem ubezpieczyciela. Jeszcze dwa ostatnie pytania, jeżeli chodzi o Social Skuterowo.com. Przypominam pytania social@skuterowo.com. Dolin. Mam 15 lat i mam kartę rowerową oraz motorower. Czy mogę jeździć na karcie rowerowej, nie mając karty motorowerowej? Dziadek mi mówił, że mogę.
Nie, karta rowerowa jest, jak sama nazwa wskazuje, służy do jeżdżenia rowerem, karta motorowerowa do jeżdżenia na motorowerze. Jeżeli nie masz karty motorowerowej ani prawa jazdy AM, poruszasz się nielegalnie i tak jak w poprzednim przypadku kończy się to holowaniem, a w razie wypadku twoi rodzice myślę, że nie będą szczęśliwi, jeżeli będą musieli wypłacać komuś dożywotnią rentę albo płacić za uszkodzenia na innym, na przykład drugim pojeździe, do którego zderzak kosztuje 4000 zł plus koszt malowania. Przemek, witam. Czy będę mógł jeździć skuterem na dowód o pojemności 50 cm3, jeśli osiągnę 18 rok życia 22 lutego przyszłego roku? Nie. Ponieważ tak jak właśnie przed chwilą wam mówiłem w przypadku innego pytania, 18 rok życia musiał zostać ukończony przed 19 stycznia 2012. Po tej dacie tak naprawdę nie ma możliwości w przypadku nowych 18-latków jeżdżenia bez dodatkowych uprawnień, czyli bez posiadania w tym przypadku prawa jazdy AM. Kolejne pytania na social@skuterowo.com. Wkrótce będę na nie odpowiadać z pełnym zaangażowaniem, dlatego zachęcam do kontaktu, no i do subskrybowania Skuterowo.com. Ja na dzisiaj wam bardzo dziękuję. W takim razie do zobaczenia już za tydzień.
Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo.com.